Witam wszystkich. Tutaj widzicie, jest puszczone nawadnianie. Możemy sobie zobaczyć, jakie ciśnienie jest nawet. Widzimy? Ciśnienie jest duże. A jeszcze można zwiększyć. Ale nie chcę zwiększać, dlatego że taśmy są bardzo napięte, żeby ich nie rozrywało. Pewnie zastanawiacie się, jak to jest zrobione. Tam są trzy beczki. Zaraz sobie przejdziemy, tylko chciałbym wam jeszcze coś pokazać. Tutaj widzicie zboże. Urwiemy sobie dwa kłosy i sobie przejdziemy tam, gdzie jest zasiane. Sobie porównamy, jaka jest różnica. Tutaj tak z brzega. Proszę zobaczyć. Muszę jednego zostawić. Różnica jest ogromna. I też pod względem tu ma cztery rzędy tylko, a tutaj ma więcej tych ziaren. Ale to zasługa. Tu mamy, widzicie, dwa. Nie wiem, tak policzyć ciężko jest. Będziemy sobie od, odrywać. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem chyba, albo i lepiej rzędów. To jest odmiana, tam jest Duke, to jest odmiana yy, kurczę, wyszło mi z głowy.
No nie wiem, wyszło mi z głowy. Widzimy takie owoce. To jak mówię, woda leci i to nawet szybko. Można by było zwiększyć, ale boję się, żeby nie rozrywało tych taśm. Tutaj zobaczcie, jaka trawa rosła. Tak zostało opielone. Tu taka trawa. Nie wiem, jaka jest to dzika trawa. Tutaj Duke też ma trochę owoców, ale dużo mniej. Przejdziemy sobie, pokazać wam, jak to chodzi, ponieważ to jest z beczek puszczane. Widzicie, osika to jest. Trzeba ją wyrwać, ponieważ później ją będzie ciężko, ponieważ tutaj ma dobrą ziemię. Ale to takie wyrwać niełatwe. Później będzie ciężko. Tu kolejna. Ogólnie dużo takich drzewek się zasiało. Też są dęby. Tutaj są rury połączone, wszystkie trzy beczki, znaczy rurami. Tu idzie kanalizacyjna do takiej rury i do pompy. Tu trochę cieknie. Potem rurką filtr i tu rura idzie. Są puszczone wężyki. Widzimy. Mam filmik, jak to jest zrobione. Tutaj kraniki. Kranik taki to cztery złote. Koszt takiego kranika. One są dobre, ponieważ mają dłuższe te, te wczepy. Pokażę wam. Widzimy? Tutaj są dłuższe. Lepiej ma chwycić. To to. Możemy sobie założyć z powrotem.
Tak to jest zrobione. Tam jest korek założony na końcu. Tutaj widzicie owoce. Tutaj nawet ziemniaki wyrosły. Tak to wygląda. Natomiast z drugiej strony jest to już trochę zarośnięte. Wygląda to tak. Tam jest jeden rządek Duke'a, a tu jest taki, co duży rośnie. Owoce. A niskie nawet krzaki są. Nie, na pewno nie darą. Jakoś inaczej. Tutaj już widzimy, zaczynają się robić fioletowe takie. Dojrzewać. Koloru nabierają. Tutaj też widzicie? Wody dostęp ma do wody i rośnie. Tutaj też będzie podlewane, tak jak tam. Tylko że trzeba, najlepszy sposób na taśmy, żeby zamocować je, jest taki, że po prostu bierzemy druta, wykrzywiamy w U literkę i po prostu wciskamy. Tutaj widzicie kolejne. Z tych trochę będzie owoców, ale to już będzie pierwszy, dopiero pierwszy rok owocowania. Natomiast Duke bardzo mało ma owoców. Na niektórych krzakach nawet nie ma. Nie wiem, dlaczego to jest tak.
Czytałem, niektórzy mówią, że to dlatego, że yy, borówka może być z in vitro sadzonki, ale nie wiem, czy to prawda. Widzicie, bardzo mało owoców. Zobaczymy, jak w kolejnych latach będzie. A więc to by było na tyle. Żegnam się z wami.